Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, witajcie w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Syndicate na naszym kanale Kontem, jak jest to przygoda, jak zwał, tak zwał. I dziś zakończymy ee, West, WeStMiNsTeR. Zakończymy sobie tą strefę, udajemy się tu, pyk, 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 ostatnie porwanko, tu powrocik, te trzy skrzynie, wojna gangów, strefa skończona. Więc co, zaczynamy po prostu. Co tu więcej dodawać, tak? Trzeba szybko to skończyć po prostu. WeStMiNsTeR, sugerowany level dziewiąty. Czekajcie, czy ja słyszałem pozytywkę? Ta. Dobrze, że ją wyhaczyłem, w sensie... Ja często jest ciężko wyhaczyć, bo to trzeba na każdy dźwięk w tle zwracać uwagę. Ja już czasem mam omamy, że myślę, że ją słyszę, a tu jej nie ma. I to się komplikuje, bo na przykład to jest jakieś pianino kilometr dalej, które podobnie brzmi. Hmm. Nie wiem, kusi mnie już, żeby iść do kolejnego asasyna. Przed zakończeniem tego mam jeszcze całą siódmą sekwencję, w której mam jeszcze chyba pięć misji. Mam sekwencję dziewiątą, w której są cztery misje, czy tam chyba jedna, nawet sam nie wiem, szczerze nie sprawdzałem, ale jest ich mało z tego, co kojarzę, bo tam... W sensie, o, sprawdzałem, ale dawno temu i nie pamiętam dokładnie. Jedna chyba tam jest misja, albo dwie, albo trzy, cztery, do czterech maksymalnie. Mam do oczyszczenia jeszcze tutaj parę rzeczy. I jeszcze oprócz tego wszystkiego mam do ogarnięcia wątek pierwszej wojny światowej, który jest dostępny już od dawna tu. Ciemna godzina. Hmm. Ciekawy wątek, który na pewno tam chwilę też posiedzę, bo z tego co wiem, że on jest dłuższy. A wiem to stąd, bo jak wejdę w progress logi i wejdę tu, w trackery, dziewiątej sekwencji nie mam odblokowanej, a w siódmej jest misji jeszcze do zrobienia cztery. O, patrzcie. Jak wejdę sobie na przykład w London Stories, tu coś jest, jakieś, jakieś wspomnienie z wojny, pierwszą wojną światową. W samej pierwszej wojnie światowej jest dziesięć jakichś rzeczy do zebrania. Są trzy punkty synchronizacji, czyli pewnie zakładam, że to będzie ta strefa, strefa jak WeStMiNsTeR. Jest tam dwadzieścia znajdzie Helixa, dwie skrzynie, czterdzieści takich. Tak? I to tyle. Dużo tam jeszcze będzie roboty i myślę, że tam jeszcze z pięć odcinków posiedzę. Już tak z założenia zakładam. Więc będzie ciekawie. Imo. Ostatnia. Badacz historii, zdobyto trofeum.
Dobra, idziemy teraz po glitch Helixa i co? Za nisko będę. Chociaż może? Tak, za nisko. Z komina muszę obok wejść. Udało się. Dzień dobry, tak to się robi. Dobra, chodźmy teraz po tego kwiatka. Ostatni wysuszony kwiatek na wszystkich strefach. Kusimy, żeby ten, e, e, tą eskortę zrobić. Bo mm, Nedawinera nie idzie mi ten poziom do góry. Bardzo, bardzo opornie. Mi się zdaje że właśnie, że dlatego, że nie robię innych rzeczy niż odbijanie tych losowych wozów. Nie, jeszcze nie robiłem żadnych tych eksportów. Język kwiatów, zdobyto trofeum. Pewnie teraz się w pociągu odblokowała misja jeszcze na chwilę z e, naszym znajomym. Jak on miał? Próbuję sobie słowo przypomnieć. Z mister Greenem. Henry Green. No dobra, puśćmy się tego i do góry wiedźmy tak o. Będzie szybciej, szybciej i wygodniej. No. Ja tą grę zbyt długo przedłużam. W sensie, taka ciekawostka, byłem już bliski zakończenia jej. No, z trzy tygodnie temu, tylko po prostu zrobiłem sobie przerwę. Miałem robić speedruna. Zlokalizuj cel. O. Kurde, tam nie sięgam. Tu już sięgam. Dobra, odpalmy kapturek.
W sumie jak celu mi się nie uda przynieść żywego, to jakby strata zerowa. To jest ostatnia misja, mi tu się nie spieszy. Bardziej mi się tu nie będzie chciało drugi raz wracać. Jest was dużo w chuj, więc raczej sobie dacie radę.
Too slow. I need some help here. Ha! Too slow. I need some help here.
O! Że jaki on jest szybki, do chuja pana.
Ha! Too slow. I need some help here.
Bo cię zaraz zastrzelę, bo już mnie wkurwiasz.
Ha! Too slow. I need some help here. You'll be singing a different tune once I'm through. I'll gut you like a fish. Beg pardon? Unhand me, rascal.
Nie wkurwiaj mnie, gościu.
I said let me go.
Ja ci zaraz dam let me go.
Keep your voice down.
No.
Quiet, Mister Harley.
Who? Beg pardon? Help! I'm trapped! Someone help me!
Daleko musiałem odjechać. Siema, Freddy.
Something out of a nightmare, that one. You did well.
No i dostaliśmy od Freddy'ego pistolet. Ta została tylko wojna gangu i parę pojedynczych skrzyń na tym terenie w okolicy.
No, nawet blisko wojny gangu. Są te nasze wszystkie skrzynie do zebrania, patrzcie, o, teraz się pojawią. Dajesz, o. Jak widać, nie jest to aż tak ciężkie, więc sobie pozbieramy teraz. Pyk, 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 cztery. Cztery skrzynie, jeden fragment animusa mam tu. Ale przy...
So fast.
coś na mapie widzę, o właśnie.
Streets closed. Oh, shit.
No, zbierzmy wszystkie skrzynie i przed tym, przed walką jeszcze sobie zrobimy ekwipunek. Trochę słabo stoję z ekwipunkiem, jeżeli o to chodzi, ale nie jest tragicznie. Jak było, bywało gorzej. Okej, od razu do kolejnej. O, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Że takie rzeczy znajduję przy okazji. O, dobra, już wiem czemu. Z tego punktu. Dajesz, otwieraj. Pyk, skrzynia otwarta. Do środka. Na kolejną znajdźkę tą jedna skrzynia i idziemy na walkę. I zakończymy w końcu wątek WeStMiNsTeR. Zostanie nam teraz w kolejnym, myślę, że sobie zrobimy przed fabułą jeszcze misję z Charlesem Darwinem i przy okazji misję z Karą Odia, bo my z nią skończyliśmy wątek, ale jednak jest z nią dostępna misja poboczna w tym momencie na Lambert. No tak, tak przed, zauważyłem to przed tym odcinkiem, o to patrzcie. Jest coś dostępnego, więc lepiej to wykonać. No i ostatnia skrzynia. To z tym gościem w ogóle chwilę to mówię, ja mam...
No i bardzo ładnie. Mamy inwentory przy okazji do zobaczenia. Mamy, dostaliśmy takie gówno, ale to nie jest ważne. Dostałem tu lepszego kukrina. Przedmiot musi być skraftowany. Firearms. Na szczęście przedmiot nie musi być skraftowany. Mogę go też ulepszyć od razu, ale nie wiem, czy jest sens, szczerze. Pieniędzmi to ja tak nie szastam zbytnio. No, dajmy sobie kolorek nowy. Crafting, geary. Ech, tak. Dzisiaj mam już zrobionego nieulepszonego. Ten kosztuje Kukirin dziesięć kafli, ja go biorę. Jakby to nie jest pytanie, czy ja go będę brał, to ja go biorę po prostu. Eee, nie stać już mnie na niego ulepszenie. Tu upgrade mam zrobione. Inventory. Nie stać mnie na jego ulepszenie, no niestety. Nie stać mnie sobie nawet na, nie, na ulepszenie czegokolwiek. Gauntletu nawet. Niczego. Biedny jak dupa jestem. Jak już to mogę coś gangowi pomóc. Trudno. To jest taką nową zabawkę, która ma w cholerę amunicji i strzela szybko. No co, udajemy się na walkę gangów. Przydałoby się podbiec i zrekrutować paru do roboty, żeby mi tam pomogli.
I'm counting on you. You understand?
Gracious.
Dobra, to biegniemy na wojnę gangów. Fajne miejsce w sumie.
Follow me.
Stop what you're doing! We've been challenged to a gang fight.
Ostatnia walka gangów. I w tym momencie przejmiemy calutki już Londyn.
I always knew the Rooks were strong, but I didn't think you stood a chance against the Bludger. There isn't much standing in your way now.
This borough is ours for the taking. WeStMiNsTeR is ours for the taking!
Eee, tylko sześciu trzeba było wyeliminować.
Ladies and gentlemen, we are Evie and Jacob Frye.
We are Evie and Jacob Frye. And as
And as of this moment, you all work for us.
your work for us. Ja, ja! Pomachają główką, tak jak widać jak zawsze. Łapka do góry. O, o! Tak, no i po robocie. Blighterzy wyeliminowani, ale i tak będą chodzić po terenie i pewnie fabularnie jeszcze mnie w paru momentach wkurwiać. Uliczne porządki. No. Opanowaliśmy nowy teren. Co ty się tak... Co się lampisz? Czy mam ci pomóc? Ja tylko tak się bawiłem, no. Dobra, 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 proszę państwa. No co, my to kończymy w kolejnym odcinku. Myślę, że pobawimy się tu. Na misji z Charlesem Darwinem i z Klarą. A co, na razie to by było na tyle. Ja byłem RiCZKO, no i cześć, papa, widzimy się już w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Syndicate. Pa, pa!